Hej, witajcie, z tej strony Kornel, a to jest porownanie dwóch mikrofonów, jakimi są Trust Starzz Microphone i Creative H S osiemset Fatality. Mikrofony wszystkim bardzo dobrze znane, a ja dzisiaj właśnie mam zamiar zrobić ich porownanie. Także zaczynajmy. Porownanie to nie chcę, żeby było typowym porównaniem, jakie robią wszyscy, czyli czytają fragment jakiejś książki i wam pozostawiają do wyboru, który mikrofon jest lepszy. Ja chcę wymi-, postaram się wymienić wszystkie możliwe plusy i minusy, jakie udało mi się znaleźć, a także plusy i minusy, czyli nie można uznać to ani za dobre, ani za złe. Może zacznijmy od mikrofonu, jakiego używam w tym momencie, czyli Trust Starzz Microphone. Jego cena na dzień dzisiejszy wynosi trzydzieści złotych. Pierwszy plus, jaki sobie zapisałem, to jest właśnie cena, gdyż ona jest naprawdę za niska, jeżeli chodzi o jakość, jaką, nas, jaką nam dostarcza ten mikrofon. Ona moim zdaniem, no nie chcę, żeby była wyższa, ale jeżeli ma być wprost proporcjonalnie, to ona powinna być znacznie wyższa, a może nawet dwa razy wyższa. Ale no cóż, producent dał trzydzieści złotych, więc trzydzieści złotych będzie. Drugi plus, jaki sobie wypisałem, to jest piękna jakość dźwięku, ale jeżeli mikrofon jest praktycznie przy ustach. Co to znaczy? W tym momencie mówię do was z odległości jakichś dwudziestu centymetrów, ale gdy zbliżę się do odległości pięciu centymetrów, jakość jest dużo bardziej przejrzysta i lepsza. Większa jest także częstotliwość dźwięku, dzięki czemu łatwiej będzie nam odszumiać. To też ma bar-, swój bardzo do-, swoją bardzo dużą zaletę. Ale gdy się oddalimy już do czterdziestu czy pięćdziesięciu cement-, centymetrów, jaka jest wymagana dla większości graczy, którzy nagrywają gameplaye czy let's playe, jakość już nie jest taka przejrzysta. W tym momencie pozostają nam dwa wybory. Albo głośniej mówić, albo przedłużyć statyw. Statyw możemy przedłużyć na bardzo łatwe sposoby, nawet doczepiając mikrofon do jakiegoś kija i położyć go na biurku w, w kierunku naszej buzi. Ale to na razie zostawmy. Czyli podsumowując, jakość mikrofonu jest bardzo dobra, ale jeżeli jest to mikrofon przy ustach. Im mikrofon jest dalej od ust, tym jakość jest słabsza. Dźwięk się staje bardziej echowaty i bardziej jakby jest w tle. Kolejnym plusem jest statyw. Mikrofon ten posiada właśnie statyw, który jest bardzo elegancki, praktycznie jak sam mikrofon. Razem w parze wyglądają naprawdę imponująco. Ale przy tym muszę wspomnieć również o pierwszym plusu minusie, którym jest lekkość zarówno statywu, jak i mikrofonu. Dlaczego nie jest to sam plus? Ponieważ jeżeli położymy taki lekki statyw na biurko, wystarczy lekkie małe uderzenie, czy nawet popchnięcie i statyw razem z mikrofonem obala się na ziemię czy na biurko. A dlaczego nie można to oznaczyć jako minus? Gdyż na przykład gdy zabieramy taki mikrofon ze sobą, gdzie żeby na przykład podłączyć do kamery czy do aparatu, każdy woli trzymać bardzo leciutki mikrofon niż jakąś wielką, ciężką baryłę. Dlatego właśnie uznałem to jako plus to minus. Kolejnym plusem jest dwuipółmetrowy kabel zakończony pozłacanym wyjściem mini jack trzy i pół milimetra. Przy tym również muszę wspomnieć od razu o minusie. Minus jest taki, że właśnie jest zakończony kabel wejściem mini jack. A dlaczego? Gdyż każde urządzenie, czy to odtwarzające, czy też nagrywające, czyli czy to słuchawki, czy to mikrofon zakończone wejściem mini jack, oznacza to, że nie ma zintegrowanej karty yy, dźwiękowej. A co to dokładnie znaczy? Jeżeli my również w komputerze nie mamy karty yy, dźwiękowej, tylko mamy zintegrowaną kartę dźwiękową, to znaczy, że dźwięk yy, nagrywania czy też odtwarzania może być naprawdę kiczowaty. Ale jeżeli mamy yy, kartę dźwiękową w komputerze niezintegrowaną, czyli osobno kupiliśmy takie duże pudełko, nie jakieś na płycie głównej zintegrowana karta yy, dźwiękowa wygląda w postaci kostki. Natomiast prawdziwa karta dźwiękowa wygląda jak karta graficzna, po prostu jest duża. Jeżeli my takiej nie mamy, a mamy wejść, a mamy urządzenie z wejściem mini jack, oznacza to, że możemy się spodziewać albo słabej jakości nagrywania, albo słabej jakości odtwarzania. Nie, za, nie dotyczy to wszystkich mm, kart dźwiękowych zintegrowanych, bo jeżeli weźmiemy jakąś płytę, głów, płytę główną wyższej półki, taką ponad sześćset siedemset złotych, to możemy się spodziewać, że czy zintegrowana, czy zintegrowana, jakość dźwięku będzie i tak przejrzysta. Więc podsumowując, jeżeli nie mamy karty dźwiękowej, to urządzenie może być dla nas nietrafne, ale jeżeli mamy płytę główną wyższej półki, to urządzenie może być dla nas wyśmienite. Problemów nie ma, gdy mamy kartę dźwiękową. Wtedy wszystkie problemy znikają. Został mi jeszcze jeden plus i minus. Plusem jest przycisk włącz-wyłącz, znajdujący się na mikrofonie. Nie muszę chyba nikomu tłumaczyć, co oznacza. Minusem natomiast jest bardzo wysoka czułość mikrofonu. Co to oznacza? Jeżeli mamy małe mieszkanie, a pięć metrów od nas gra telewizor, czy też ktoś głośno rozmawia, ten mikrofon potrafi to złapać. Więc jeżeli chcemy nagrywać, czy robić cokolwiek związanego z tym mikrofonem, musimy zadbać o jak największą ciszę. Podsumowując i omijając wygląd zewnętrzny mikrofonu, czy też jego szczegóły, żeby nagrać dobry materiał, czy jakkolwiek dobrze wykorzystać ten mikrofon, potrzebujemy dwóch rzeczy. Pierwszą z nich jest cisza, a drugą jest jak najmniejsza odległość mikrofonu od ust. Dobrze, więc przejdźmy do omawiania drugiego konkurenta, jakim jest Creative H S osiemset Fatality. Ja nadal będę mówił do mikrofonu Trust, ze względu na to, że musiałbym mieć założone dwie pary słuchawek, co by mi sprawiało lekki dyskomfort. Pierwszym plusem mikrofonu, dołączonego do słuchawek, które możemy otrzymać za sto złotych, są praktycznie zerowe szumy. Mikrofon Creative jest wyposażony w automatyczne odszumianie. To odszumianie działa naprawdę bardzo dobrze i gdy rozmawiamy przez Skype'a, nie potrzebujemy żadnych dodatkowych wtyczek czy opcji, żeby otrzymać mikrofon, gdyż mikrofon robi to już za nas. Kolejnym plusem jest dwuipółmetrowy kabel, na którym znajduje się regulator głośności wraz z przełącznikiem włącz-wyłącz. Kabel, tak jak w wypadku mikrofonu Trust, jest zakończony pozłacanym wejściem mini jack trzy i pół milimetra. Ma to swój minus, który już omówiłem. Została jeszcze tylko kwestia jakości, którą uznałem za plus o minus. Dlatego, gdyż mikrofon ma bardzo przejrzystą i czystą jakość, ale dźwięk jest kaczkowaty. O czym przekonacie się za chwilę, bo w tym miejscu zapraszam Was do kwestii czytania. Assassin's Creed Renaissance. Fragment.
Jakąś godzinę później, po posiłku z ribollita i bistecca, popitych butelką Brunello, Ezio zapomniał, że w ogóle jest zraniony. Był młody i zdrowy, więc dość szybko poczuł, że cała energia, którą stracił, z powrotem napływa do jego ciała. Adrenalina, którą wywołało zwycięstwo nad bandą Pazziego, z pewnością pomogła mu szybko dojść do siebie. Jakąś godzinę później, po posiłku z ribollita i bistecca, popitych butelką Brunello, Ezio zapomniał, że w ogóle jest zraniony. Był młody i zdrowy, więc dość szybko poczuł, że cała energia, którą stracił, z powrotem napływa do jego ciała. Adrenalina, którą wywołało zwycięstwo nad bandą Pazziego, z pewnością pomogła mu szybko dojść do siebie.